Witam się z Wami serdecznie z poziomu biurka. Dzisiaj tylko moje ręce oraz cienie błyszczące z Glamshopu. Oczywiście jeszcze kilka innych rzeczy się znajdzie, ale dzisiejsza tematyka to wyłącznie Glamshop, dlatego że mamy Black Friday. Swoją drogą dajcie znać, czy zrobiliście już jakieś zakupy, a może dopiero polujecie. Mam nadzieję, że ten film wyjdzie maksymalnie do piątku, żebyście mogli zobaczyć, jakie fajne błyskotki warto kupić. Od razu powiem, że nie mam większości tych, które mają zieloną drobinę. Raczej jej unikam. Nie wiem, jaka będzie jakość, dlatego że używam dzisiaj wyłącznie sztucznego oświetlenia. Mam nadzieję, że będzie wszystko dobrze widać i słychać. Pędzle z Glamu chwali sobie bardzo dużo osób. Dla mnie nie są jakieś nadzwyczajne, ale poprawne jak najbardziej. Dużą okrągłą kulkę wykorzystuję chętnie do suchego konturowania. On jest już niedostępny, ale ten płaski staniecie w jakichś innych zestawach. Największy ma zbite włosie i według mnie jest idealny do kremowego konturowania. Moja sztuka pochodzi z AliExpress, ale spokojnie w Glamie też dostaniecie taki kształt. Bardzo dużo osób chwali sobie pędzle na przykład z kalendarza adwentowego. Mój chiński ma takie ciemne włosie, więc nawet jeżeli upierdzielicie go bronzerem, to tego nie widać. Kremowy bronzer jest dosyć kontrowersyjny, dlatego że jest to, powiedziałabym, konsystencja w połowie sucha. To jest taki dosyć stabilny, jak widzicie, nic nie wypada i polecam go rozgrzać na paluchu. Można bez problemu go rozprowadzić, rozmasować. On bardzo ma ładny pigment i ładnie się też rozciera. Jeżeli lubicie coś takiego nie aż mocno płynnego, tylko bardziej półsuchego, półmokrego, to mogę serdecznie polecić. Mój odcień to jest orzech laskowy. Lubię go też tak nabrać na pędzel po prostu bezpośrednio z opakowania. Dzięki temu na twarzy bez tego czynnika ciepła wydaje się troszkę chłodniejszy, taki jak jest w opakowaniu. I to jest absolutne wiadro, on ma dwadzieścia pięć gramów. Starczy Wam naprawdę na pół życia. Zapach jest delikatnie śmierdzący, ale czuć go dopiero jak wsadzicie nos w opakowanie. Róże w kremie są trochę bardziej kremowe, ale dalej zachowują tą swoją lekko suchą konsystencję. Inne odcienie tego, co posiadam, mogliście widzieć w teście Bell od Red Lipstick Monster. Taki maluszek ma dwanaście gramów. Kolor jest trochę przekłamany w tym świetle, jest bardziej pomarańczowo-brzoskwiniowy. Coś takiego jak teraz, tylko przydałoby się więcej różu. Niestety żadne światło obecne nie oddaje tego koloru, jaki jest na żywo, ale one nie są już tak suche. Są troszkę tępe w rozprowadzaniu, ale przy blendowaniu nie ma naprawdę żadnego problemu. Nie powiedziałabym, że jeden i drugi produkt zastyga, Ale dzięki tej swojej suchości właśnie nie przemieszcza się po twarzy, jest taki w połowie zastygnięty. Ciekawa konsystencja, ją naprawdę lubię. Glam ma też genialne gąbeczki, jeżeli szukacie czegoś bardzo, bardzo mięciutkiego. Dla mnie jest to aż za miękkie. Mają też naprawdę fajne błyszczyki. Tego konkretnego akurat nie ma, ale są na przykład te od Marty. I jedyny ich minus to niestety jest opakowanie, dlatego że tutaj też mi wycieka. Wiem, że w tych błyszczykach od Marty ten stoper przyczepia się tutaj do opakowania. Gdyby ktoś pytał, dlaczego ten błyszczyk jest czerwony, to nakładałam go na pomadkę, stąd też się upindolił. Ale miałam od nich kilka błyszczyków i wszystkie są naprawdę bardzo fajne, nie wysuszają ust, wręcz przeciwnie, zachowują się jak taki przyjemny olejek. Mogliście już zauważyć, że palety z Glamu bardzo lubię i polecam. Jeżeli chodzi o maty, mają wysoką pigmentację, jednak są delikatnie sprasowane. Nie ryjcie w nich jak dzika kuna w agreście, bo naprawdę nic z tych cieni nie zostanie. Polecam delikatność. Jedne maty są bardziej suche, inne bardziej masełkowate. Jeżeli chcecie kupić jakąś konkretną paletę, to polecam przejść do testu właśnie tej palety. Muślinowej i sorbetów jeszcze nie testowałam, ale ja już widzę, że te błyski są obłędne. Większość jest płatkowata, bardzo intensywnie błyszcząca. Test się pojawi na kanale. Na ten moment obie te palety są wyprzedane, ale mam nadzieję, że wrócą. Ulubieńcy. Kolorystyka bardzo mi się podoba. Cienie są dosyć potężnie lotne, bardzo luźno sprasowane, ale mają też bardzo mocny pigment. Inne kolorki z Neon Pastel. Tą paletę też już widzieliście u mnie na kanale, tak samo jak balladę. Możecie zobaczyć sobie test. Ja ją też serdecznie polecam, ale uwaga, jest sucha i lotna. I współpraca z kolejną Martą. Błyski są jedne z moich ulubionych, jeżeli chodzi o takie nudziakowe, mocno intensywne, drobinowe. Same się oczywiście przyklejają, bo to są turbopigmenty. Maty również należą do tych delikatnie sprasowanych, ale pigment nie jest tak zabójczy jak w przypadku zmalo. I jak jeszcze mówimy o zmalowanej, to możecie zerknąć na paletę Przebłysk. Ja z niej mam pojedyncze odcienie i są naprawdę bardzo fajne, o ile lubicie brokaty, dlatego że ich jest dużo. Widzicie tutaj brokat Rocznik z palety Przebłysk. I patrzcie, jaki jest cudowny. Fioletowo-niebieski jest z seledynowymi drobinami i ten bazowy fiolet jest taki troszkę wpadający w fuksję. Bardzo lubię Turbo Plusy, dlatego że są drobno sprasowane. Dają przepiękny efekt. No niestety ostatnie zostały już w tej palecie oraz w palecie Alter Ego. Natomiast ona ma bardzo kiepskie oceny, jeżeli chodzi o maty, za to błyski są przepiękne. Wiktoria na pewno nie będzie w promocji, dlatego że jest to paleta charytatywna, ale również jest świetna jakościowo i serdecznie polecam do takich dziennych makijaży z delikatnym twistem. Jedynie ten najchłodniejszy może się troszkę osypywać. Esencja w dosyć kiczowym opakowaniu, nawet bardzo, ale znowu błyski są prze, prze, przecudowne, ale nie osypują się aż tak drobinami na twarzy. Z matami naprawdę dobrze się pracuje.
Tutaj mam wklejony odcień sedno, który możecie znaleźć w pojedynczych cieniach za dwa złote. Uprzedzam, że jest to ultramat, który się naprawdę bardzo mocno sypie. Osypuje się sam z siebie, ale odcień jest przepiękny, bardzo mocno napigmentowany. Swatche świetlówki macie w przeglądzie rozświetlaczy, ja ją polecam serdecznie. Obecnie na stronie jest wersja mini, a moja ma sześć odcieni. Z kolei kryształ z palety Magenta jest niepowtarzalny, typowo różowy. Kryształ jest w tak zdezelowanym stanie, bo oczywiście ciężko jest zabezpieczyć dobrze cień, jak się komuś sprzedaje, nie? Resztę swatchy odcieni, które posiadam, znajdziecie w teście palety Adept. Jestem teraz cała w tych drobinach. No boskie są te cienie. A od siebie mogę polecić ametyst, jeżeli lubicie fiolet. Z żółtego to może żółty szafir, chociaż iskrzący opal jest taki troszkę mniej żółty, bardziej szampański może, też jest przepiękny. Oraz różowy morganit, który nie jest taki stricte różowy, ten z palety Magenta jest bardziej różowy. Czy to, co powiedziałam, ma sens? Nie wiem, ale tak jest w rzeczywistości. Z dostępnych cieni holo mamy Bayer, który jest absolutnie cudowny. O tak, widzicie, jakie to jest boskie holo. Ciach. No to jest magia. I tak, ja wiem, że niektórzy mówią, że te holo nie świeci się na oku tak, jak powinno. Słuchajcie, jest to kwestia oświetlenia. I tak jest w przypadku każdych mieniących się cieni, duochromów, multichromów. Jeżeli mamy dobre światło, to te cienie dużo, dużo zyskują. Proszę bardzo, otwieram Bohemę, a Portobello się pokruszył. Kiedyś mogliście widzieć też na grupie, że z Entemi sam siebie wypadł. Jak bardzo kocham tę paletę, to chyba możecie widzieć. Ja naprawdę wyciągnę z niej moje ulubione cienie i resztę wypindolę przez okno. Tutaj wkleiłam sobie złote holo, żeby właśnie zużyć jakkolwiek tę paletę i je też serdecznie polecam. No jest boskie. Oczywiście tu ten efekt jest spotęgowany od sztucznego oświetlenia. Na oku będzie to mniej widoczne. Powiedziałabym, że złote jest takie bardzo dzienne. Rose Gold Holo jest jeszcze bardziej dzienne niż to złote. Także jeżeli chcecie zwykły złoty czy też złoto-różowy cień z takim delikatnym boostem w sztucznym oświetleniu, to polecam. Cieni mam naprawdę dużo, więc pozwólcie, że nie będę się zatrzymywać zbyt długo przy każdym. Chcę, żeby ten film był w miarę krótki. Test iskier wszystkich odcieni macie na kanale, swatche oraz wszystkie odcienie na oczach. Osobiście je polecam, są przepiękne. Akurat ten odcień iskry najmniej mi się podoba, ale Bestseller jest cudowny. Są to sprasowane, suche kawałki folii, dlatego ten efekt na oczach nie jest taki jak Moonstone. Mimo że niektórzy porównują bestseller do Moonstone, to jednak w samym wykończeniu nawet to nie jest to samo. Muszę Wam też polecić jeszcze marmurki. Jaśniejszy odcień to krystal, za to ten ciemniejszy z takim niebieskim błyskiem to aferka. Błyszczą się na pewno mniej od turbopigmentów, ale nie odstają aż tak mocno. Tak, wszystkie cienie w tym filmie są przepiękne, musicie mi <laughs> wybaczyć powtórzenia. Marmurki charakteryzują się tym, że są zbudowane z kilku odcieni. Macie jakiś, powiedziałabym, cień bazowy i do niego zostały dorzucone te fragmenty, odłamki innych odcieni, jednego lub więcej. Ten żółty odcień to jest mlekiem i miodem, ale spokojnie nie jest tak żółty jak na stronie. Na żywo jest naprawdę ładny. Jeżeli lubicie takie typowo cieplutkie błyski, to jest cudowny. Grubo zmielony złoty błysk i do niego dodane białe, małe elementy. Jeżeli je rozetrzecie, to uzyskacie jednolity kolor. Jednak jeżeli zrobicie jedno pociągnięcie na wyprasce i tak samo na oku, to będzie widać tą różnicę w kolorze i ten pigment na oczach nie będzie identyczny. Będziecie mieć właśnie na przykład złote tło i gdzieniegdzie białe fragmenty. Ten ciemniejszy, głęboki, brązowo-miedziany odcień to pogoda dla bogaczy. No to jest absolutna miazga, jeżeli lubicie błyski o ciemnej bazie. On jest troszkę bardziej pomarańczowy niż tutaj na nagraniu. Tutaj mam jeszcze machlojkę. Jak widzicie, ona jest różowa z takimi ciemniejszymi różowymi fragmentami i ciemnym, takim chłodniejszym fioletem. I tak to wygląda niepołączone. Roztarte prezentuje się tak i to można pięknie ujednolicić do takiego różowego fioletu z taką nutą chłodu. Piękny jest ten odcień. Część też turbopigmentów jest w bardzo dużych promocjach. Tu mi się wydaje, że mam figowiec. I jeszcze jak, ale jest to stara wersja. Nie mam pojęcia, czy w nowej coś się zmieniało. Już Wam robię swatcha i obłędny jest ten cień. Tak wygląda swatch i jest przepiękny. Tu możecie też widzieć, że ma taką ciemniejszą, różowo-bordową bazę, może taką brązową. Przechodzi w taki różowy błysk i aż do tego niebieskiego. Stara zorza prezentuje się tak. Jest równie piękna, ale on jest z kolei koperkiem o takiej szaro-fioletowej bazie, przechodzący w złoto-seledynowy ton. Oczywiście kamerami głupieje przy tych błyskach. Pył księżycowy mi się coś buntuje, widzicie to pęknięcie. Trzeba się z nim delikatnie obchodzić. I on jest już gładki pod palcem. Delikatna baza kolorystyczna, mocny niebieski błysk, przechodzący w róż. Nie wiem, czy to będzie tu widać. Pokażę Wam też welurka. Jest to Bałtyk. Absolutnie obłędny cień.
Welurki są mniej błyszczące, ale mocno napakowane drobinami z przeogromnym kryciem. No, kiedyś Wam wrzucałam na TikToka, że to jest absolutnie najpiękniejszy niebieski błysk. No to jest jakiś kosmos. Zesłoczuję Wam obok jeszcze ten różowy morganit, czyli kryształ. No tak, teraz widzicie, jaką on ma intensywność przy tych pozostałych cieniach. Ja bym powiedziała, że to jest taki płynny chrom. Przechodzę do nudziakowych odcieni i tu chcę Was uczulić, że jeżeli nie mieliście nic nigdy z Glamu, to część błysków jest zainfekowana zieloną drobiną. Co to oznacza? To oznacza, że jeżeli mamy na przykład odcień Top Nude, dzienno troszkę różowy, to jego pobłysk będzie intensywnie seledynowy. To samo się na przykład tyczy złotówki. Tutaj mam świetlik i on też ma w sobie zieloną drobinę, ale delikatniejszą i niekoniecznie ona musi się ukazać. Tutaj na przykład u mnie jej w ogóle nie widać, za to w dziennym świetle, na przykład na żywo, ona już będzie zauważalna, ale delikatnie. To nie jest taki poziom zielonowości, zieleni, zielonowatości. To nie jest taki poziom klątwy zielonych drobin, jak w przypadku złotówki. Nie dzielę Wam tych cieni na turbopigment czy ultraperłę, dlatego że one się bardzo sprawnie przechodzą między sobą i nawet w samym turbopigmencie jest kilka różnych wykończeń. Jeden z piękniejszych nudziaków, czyli koronkowy róż. Sztos. Jest taki złoto-różowy. O, teraz pięknie widać te drobiny. Bardzo mi się kojarzy z tym cieniem z najnowszej palety Hudy. On zależnie od światła czasami wygląda na bardziej różowy, czasami na bardziej złoty. Na żywo powiedziałabym, że w porównaniu do mokrego różu albo konwaliowego, na przykład z Niezapominajki, to, że on jest bardziej złoty. Różowy topaz się nazywa. I patrzcie na swatcha. Cudo! Mam wrażenie, że w kamerze nawet wpada w taki niebieski. Mm, ma przepiękne faktycznie niebieskie drobiny. On jest bardziej unikatowy niż myślałam. Pokażę Wam jeszcze modę na sukces, jeżeli chodzi o marmurki. Ja oczywiście te kolory wymieszałam. I zanim przejdziemy do multichromów, to patrzcie na to. Jakie to jest boskie. Do mnie oczywiście jeszcze idzie paczka z Glamu z zamówionymi odcieniami, bo po prostu nie mam wszystkich. To samo się tyczy multichromów. Jeżeli lubicie zielenie, to rozejrzałabym się na przykład za Wektorem czy Florą, a może za Tiulem albo Laserem. One mają wszystkie taki mocno wyraźnie zielony ton. Tutaj mam jeszcze Turbośnieżkę i ona też jest w stylu księżycowego pyłu. Jest to stara wersja. Przepiękna, taki Niebieski połysk, on jest bardzo podobny do bodajże halogenu ze świetlówki. Jeżeli miałabym swatchować Wam wszystko, to oczywiście nie skończyłabym tego przed końcem promocji, ale totalnie musicie zwrócić uwagę na multichromy. Już Wam robię swatche. Alternatywka. Złoto, zielona, różowo, fioletowa. Jest przecudowna. Ten wielowymiarowy efekt na oku też jest widoczny. Sztos na bis też bardzo gorąco polecam. Niebieski, zielony, znowu różowo-fioletowy, piękny odcień. O Boże, jak teraz dobrze to widać. Tu macie zieleń, tu macie róż, po bokach trochę niebieskości. Oba te multichromy są... Boże, jaki piękny. Oba te multichromy są płatkowe. I do tego jeszcze dołączy wirtualny róż oraz hit. Wirtualny róż jest według mnie bardziej duochromem. Oczywiście jest różowy z niebieską poświatą wpadającą w seledyn. Nie jest tak wielowymiarowy jak jego poprzednicy, ale równie piękny. To jest hit. To jest hit. Fiolet, złoty, zielony. Widzimy się w innym kadrze i w innym dniu, ponieważ miałam już kończyć tamten film, ale zobaczyłam, że Glamshop na Instagramie wrzucił takie piękne sety cieni obok siebie i możecie, możecie yy, zalogować się na Instagrama. W każdym razie możecie zobaczyć właśnie takie zestawy, który odcień Wam najbardziej się podoba i że ja mam jeszcze kilka z takich cieni, których Wam nie pokazywałam. Oryginał na przykład zamówiłam, ale rosiczkę powinnam posiadać, tabasco, już Wam wszystko pokazuję. Stwierdziłam, kurczę, że ten film jakiś taki biedny się zrobił i trzeba Wam pokazać więcej. Marmurek Moda na sukces już widzieliście, a tutaj mamy jeszcze cień na ostro i to jest chyba welurek, nie, to jest chyba zwykła perła i jest takim ładnym, hm, ciężko to określić, bo to nie jest takie czyste bordo, tylko troszkę różowe, troszkę pomarańczowe. Piri piri już nie ma w sprzedaży, ale za to jest rosiczka. Ona chyba jest też z palety paprika, jest bardzo delikatna i tak grubiej zmielona. Jest cudowna, jeżeli lubicie pomarańcze takie intensywne ze złotym błyskiem. Cudowny jest ten cień i to niby nie jest turbopigment. Multichrom już widzieliście, Bałtyk widzieliście, ale ja zapomniałam o jeszcze jednym multichromie. To jest O M G. Prezentuje się w następujący sposób. O, teraz pięknie widać fiolet. Taki niebiesko-zielony.
Zesłoczujmy. Jest gładziutki. Tamte multichromy są... Uhuhu. Jeszcze go nie używałam nigdy. Ale tamte multichromy są płatkowe, a ten jest gładki. Jego akurat zesłoczuję tutaj jak tamte poprzednie. Widzę, że już mam paznokcia też upindolonego. Baza jest ciemna. Opalizuje na zieleń z nutką niebieskości i na taki różowo-fiolet. Z mojej ulubionej palety powinnam mieć jeszcze kilka ciekawych odcieni. Tylko nie pamiętam, który jest który. Tu mamy szafiry i Glamshop też wrzucił szafiry, więc swatchuję. Cudowne. To jest chyba cień z palety niebieski dwa tysiące dwadzieścia. Ciemniejsza niebieska baza i opalizuje na taki piękny błękit. Tak wygląda i jego wysokość. Niebieski, opalizujący na fiolet. Bardzo ładny odcień, ale to niby jest turbot, a ten jego błysk jest taki biedny. Zostawiłam go dla tego duochromowego efektu. No to przejście kolorystyczne jest cudowne. Ale jak widzicie, to jest turbopigment, a to jest rosiczka, która chyba jest ultraperłą. I rosiczka się mocniej błyszczy. Celtyk dostaniecie i Celtyk jest też naprawdę ładny. Piękny jest. Delikatnie opalizuje na taki różowy. Baza jest troszkę szara, ale w małej ilości on będzie pięknym toperem. Mam jeszcze niebieski opal i on jest, a nie jest jakiś mocno intensywny, raczej gładki, niedrobinowy. Jest przepiękny jako rozświetlacz. Ma troszkę różu, nutkę fioletu. Piękny jest. W tej roli bardzo polecam i jeżeli dorwiecie różowy opal, domyślam się, że jest bardzo podobny, to słyszałam, że też jest genialny w formie rozświetlacza. Jeżeli dobrze widzę, to na sprzedaż jest też mat kamień. Jeżeli to jest ten, to ja go serdecznie polecam, bo to jest taka piękna różowo-liliowa pastela. Jest mięciutki pod palcem, nie czuć tej suchości. Patrzcie, jak on bosko wygląda. Chyba że macie już czterdzieści takich odcieni jak ja, no to możecie mieć czterdziesty pierwszy. Matowy odcień sedno, taki koralowy oraz esencję zobaczycie swatche w kolejnym filmie. I oczywiście dwa makijaże. Do mnie już przyszło jedzonko, więc będę kończyć, ale jeszcze taka mała uwaga, że niektóre cienie w glamie matowe są przecenione na dwa złote. Tutaj macie na przykład chili z papryka, papryki i on ma przepiękny pigment, natomiast uprzedzam, że one też są dosyć mocno sypiące. Dzisiaj dosyć krótko, bez dwóch milionów porównań, ale mam nadzieję, że coś Wam się to przyda. Dziękuję za oglądanie i do następnego.